Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy zajmować się naszym ptasznikiem. No i za chwilę powiem Wam dlaczego. No, jak widzicie, jest tutaj nasz ptasznik, znaczy nasz pojemnik, bardzo przekopany. Kurde. Bardzo przekopany. Tutaj jest, w ogóle weźmiemy latarkę i zobaczcie. Tutaj jest pajęczyna przez to całe, tutaj się przewija, o tu. I tutaj również jest pajęczyna, która tam jest zamknięciem. No i nasz ptasznik siedzi sobie tam w środku. Mogę Wam go pokazać. No, lampa mi trochę wysiada. O, ale on sobie tutaj siedzi. Ona sobie tutaj siedzi. I ogólnie, no to pokazuję Wam, że jak sobie tutaj przybliżymy, to tutaj był porost, pamiętacie? I teraz nie wiadomo dlaczego to z niego się zrobił grzyb. Tak, dokładnie. Tutaj ten porost zgrzybiał, zgnił. Nie wiemy dlaczego, ponieważ porosty przecież żyją, jak na przykład jest 100% wilgotności. Więc po prostu zastanawiamy się, co jakby sprzedawca musiał z tym porostem zrobić, żeby on aż nam tutaj zgnił w wilgotności, no bo braszka musi mieć około 70% wilgotności, no a porosty żyją prawie w 100% wilgotności, więc nie wiemy dlaczego on zgnił, no ale po prostu jedynym, co trzeba będzie dzisiaj zrobić, to wyciągnąć naszego ptasznika, przełożyć go tutaj do tej przejściowego pojemnika. Na chwilę oczywiście zdejmiemy całą tą pajęczynę stąd, weźmiemy ten korek, no i po prostu trzeba będzie zedrzeć ten porost i wsadzić go z powrotem. No i widzimy się już za chwilę na wyciąganiu tego ptasznika. No, tak jak mówiłem, tutaj mamy ten nasz przejściowy pojemnik. Za chwilę będziemy ją tutaj wyganiać. Myślę, że wygonimy ją sobie z tamtej strony, bo ona siedzi jakby w tamtą stronę zawsze. Dlatego weźmiemy tą kulę z pajęczyny i ziemi, sobie tu odłożymy. No bo oczywiście tej ziemi nie będziemy jej zabierać, skoro ona już sobie ją tutaj wykopała. O, wychodzi. O, widzicie? Wyszła sobie już. Tak naprawdę zagonimy ją od razu do pojemnika, bo tak będzie łatwiej. No i nasza samiczka już w przejściu. Oj, oj, oj! Oj, nie, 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 nie! No, <laughs> sytuacja opanowana. No, ona już jest tutaj, jak widzicie, prawie nam uciekła tutaj. Więc teraz usuniemy sobie tę największą jakby ziemię stąd. No i odkrywa nam się cały ten grzyb tutaj.
Więc tak naprawdę teraz musimy to wyciągnąć. No i widzicie, że to całe, co tutaj jest, tutaj był ten porost i to wszystko to jest grzyb. Dlatego to już całe tutaj stąd zabieramy. Wezmę sobie tutaj do tego. I widzimy się teoretycznie już za chwilę z wyczyszczonym tym korkiem. No jak widzicie, jest tutaj już wyczyszczone. Mamy wyczyszczony ten koreczek. I tutaj już teoretycznie nie ma porosta. I ona jest w tym przejściowym pojemniku, a ze względu na to, że ona się wcześniej chowała i widzieliście, że tam wcześniej te wejścia wszystkie były zabunkrowane, to spróbujemy jeszcze na odcinku, spróbujemy ją nakarmić. Właśnie tutaj w tym jeszcze przejściowym pojemniku. Tutaj mamy właśnie nasz wyląg karaczanów. Jakiegoś sobie weźmiemy. O, na przykład takiego małego. No, przepraszam za to cięcie, ale trzeba było otworzyć. A ja nie mam więcej rąk. Dlatego jej możemy taki tutaj spróbować podłożyć. Oj. Nie no, mała, nie rób obciachu, żeby karaczan po tobie łaził. Spróbujemy jeszcze dopchnąć trochę do niej. No nie, no ewidentnie ona chyba nie chce jeść. Znaczy pewnie jest też teraz trochę zestresowana tym, że no wygoniliśmy ją z jej kryjówki. Ona wróciła tutaj do tego pojemnika, które zna, no bo oczywiście przyjechała do nas w nim. No ale nie, no chyba ona nie chce. Więc tak naprawdę widzimy się już za chwilę na wsadzaniu jej. No i jesteśmy już z powrotem. Teraz tak naprawdę jeszcze trzeba wsadzić tego korka tutaj. Więc tak myślę, że go tak wsadzimy jak był, czyli tak. Trochę go tutaj też wkopiemy. Tak jak było, żeby ona też tutaj miała tak naprawdę tak jak wtedy. Nie wiem, co zrobić z tym korpusem. Czy wsadzić go tam z powrotem, czy gdzieś go tutaj zostawić. Myślę, że no i tak nie wsadzimy na ten korek go z powrotem, więc myślę, że tak naprawdę można by go trochę tak rozwarstwić i zostawić go gdzieś jej tutaj z tyłu, tutaj tak porozrzucane. Ona sobie przecież i tak weźmie z ziemi stąd z tyłu, więc jak najwięcej ziemi tutaj do tyłu trzeba dać. I tak tu z boku. No i tak naprawdę to tyle. Będziemy ją przekładać.
Ale zobaczcie, że ona tutaj, gdzie miała włoski parzące, to ewidentnie już tutaj u góry ma czarne, czyli za chwilę, bodajże za parę dni, może się tak zdarzyć, że będzie ona linieć, no ale raczej nie uda nam się tego nagrać ze względu na to, że ona tam ewidentnie cały czas siedzi w środku i pewnie w środku tego korka będzie linieć. Dlatego nagrać raczej nam się tego nie uda. No i teraz ją przekładamy sobie tutaj. Mała, wracasz do domu. Jak znam życie, to ona za chwilę wlezie nam do korka i już się schowa. Dlatego ja sobie już to tutaj zamknę. A tam, gdzie leży ta czaszka, to jest spryskiwane wilgocią. A nie, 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 nie wychodź, nie wychodź. Jest spryskiwane wilgocią, więc ona tam sobie też może pić. I tak naprawdę jeszcze w ramach małej promocji mogę Wam pokazać naszego wiecznie wkurzonego ogrodnika. No ale tak naprawdę jeszcze muszę tutaj się zająć, żeby ona nie wyszła. Dlatego zamykamy już i widzimy się już za chwilę z taką małą promocją ogrodnika. No jesteśmy już przy naszej samicy ogrodnika. Już wiem, że to samica, ponieważ po pierwsze samce wyglądają inaczej. Jak widzicie, zamiast pensety używam tutaj pióra, ponieważ jak tylko dotykam pajęczyny albo coś, ona jest zawsze tak bardzo wkurzona, no żeby po prostu na pensecie nie połamała sobie chelicerek, no to używam pióra, bo z piórem się nic nie stanie i wystarczy, że ja ją dotknę. O, i już jest mega wkurzona. Widzicie, jaka jest wkurzona, pokazuje już chelicery nam. No i właśnie takie odganiające ruchy robi, żeby nas odstraszyć. No i ona jest właśnie taka zawsze wkurzona. Tak naprawdę wczoraj zrobiła coś bardzo dziwnego, ponieważ jak widzicie, wielki jest tutaj biały tunel idzie, tu i tam gdzieś zachodzi. Nic nie robiłem jej, nie dotykałem, nie szturchałem wczoraj i ona normalnie sobie ten tunel cały zostawiła. Pomyślała, zrobiłam sobie 3-4 wyjścia, tam z tyłu ma jeszcze jedno awaryjne, zapajęczynowała to całe i teraz siedzi tu. No ja jej czasami po prostu nie rozumiem. Ale myślę, że jeżeli dłużej nie zrobi żadnej pajęczyny tutaj, bo był taki plan, ponieważ jak wiecie, jak ja jej rzucam na przykład karaczana i ona jak go nie złapie, no to on gdzieś na cały ten taki wielki pojemnik gdzieś tam włazi do środka. I myślę, że jak nasza samica będzie miała pierwszą wylinkę, Pierwszy lepszy ją po prostu zeżre. Bo myślę, że w tym pojemniku jest na oko na pewno z 25 karaczanów, które gdzieś tam uciekły. I to są takie małe, takie duże, czyli nie wiem, mogą mieć 5 mm. No, będą miały niektóre 5 mm, a niektóre mają 3 cm. Więc są i większe, i mniejsze, bo jej dawałem, jak na przykład była przerwa w jedzeniu, ale nie, ona jest zawsze wkurzona i no nie zawsze chętna do jedzenia właśnie. Dlatego myślę, że jeżeli dalej tam nie zrobi sobie drugiego tunelu i jakoś nie rozwinie tej pajęczyny, bo tutaj w ogóle nie ma pajęczyny. Jest tylko tutaj jedna nitka idzie i tutaj jak widzicie to kamienia i tutaj jest kawałek pajęczyny. Tak naprawdę tutaj na tym całym w ogóle nie ma pajęczyny, więc jeżeli dłużej tam nie zrobi sobie żadnego tunelu, takiego jak tutaj, to po prostu następny odcinek będzie z tego, że ją wyciągniemy, wyciągniemy całego tego krzaka i po prostu wyciągniemy wszystkie te karaczany stąd, bo tak po prostu nie może być. I ja jej po prostu nie będę nic dawał, bo jak widzimy, ona, jak na przykład wyobraźmy sobie, że to jest karaczan, który gdzieś se tu łazi, albo tutaj już podchodzi nawet do niej, no to ona zawsze będzie wkurzona i nie będzie chętna do jedzenia. Dlatego mówię, jeżeli nie zrobi niczego, tutaj nie rozbuduje się, to następny odcinek będzie z wyczyszczenia tego pojemnika, ale wyczyszczenia z karaczanów. I tak naprawdę możemy sobie jeszcze luknąć tutaj właśnie na naszą samicę. I tak naprawdę ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. Jeżeli komuś się ogólnie spodobało i nie subskrybuje mnie, to warto zejść tam na dół, kliknąć czerwony przycisk subskrybuj, następnie walnąć dzwoneczek, tam zaznaczyć opcję wszystkie. Wtedy po prostu nie ominą Was żadne filmy z tego kanału, więc po prostu warto to zrobić. I tak naprawdę dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, za to, że wbijacie te łapki w górę, bo tak naprawdę pod ostatnim odcinkiem dałem Wam challenge, przed ostatnim odcinkiem dałem Wam challenge, żebyście wbili 5 łapek w górę i Wam się udało, wbiliście 7, to jest naprawdę, tak pomyślcie sobie, 7 łapek w górę, ale dużo. No dla mnie to jest dużo, ponieważ wbijaliście dwie na przykład. Dlatego dla mnie to jest dosyć fajne, że widzę, że daję Wam rekord 5, a wydajecie 7. Dlatego pod tym odcinkiem zostawcie te 7 łapek w górę i wtedy pojawi się kolejny odcinek. A dodatkowo zapraszam Was jeszcze na mój drugi kanał, czyli Tymon Plus, i tam są też odcinki i niedługo wpadnie, jeżeli się uda trafić z pogodą, to naprawdę wyleci epicki odcinek, który mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dlatego dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i elo!